Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witam, dzień dobry. Co mogę wam powiedzieć? Pogoda znowu nie rozpieszcza, pada deszcz. Tu co mogłem, praktycznie wszystko zrobiłem. Zbiornik muszę jeszcze trochę podoczyszczać, ale ja go na razie nasączam. Raz z jednej strony, raz z drugiej, raz z tyłu, raz z przodu. Benzyną. Siedzenie wczoraj poszło do obicia jedno. Yy, dzisiaj jeszcze szkiełkowanie mnie czeka tutaj, na tych bębnach. Yy, kurde. To będę wywoził do malowania proszkowego gdzieś koło poniedziałku, bo jeszcze muszę czekać, aż mi przyjdzie reparaturka i ją wstawię, żeby kompletna już rama bez późniejszych cięć mogła jechać. No i co? Znalazłem fajny okaz w fajnych pieniądzach. Może uda się to wyrwać, ciekawie. Jedziemy to obejrzeć. Parę kilometrów jest, ale siadamy w samochód, idę tylko zjeść śniadanie. Internet wczoraj przebuszowałem. No i myślę, że warto tam pojechać. Może uda się akurat yy, to zabrać, że się tak wyrażę kolokwialnie, tutaj do tych reklam, co mówiłem. Mi by pasowało, żeby to było ponad dwa. No, odtąd, cyk, cyk, cyk. dwa dziesięć gdzieś, niech tu zajdzie. dwa dziesięć na metr dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj tak samo. dwa dziesięć na metr dziewięćdziesiąt pięć. Yy, dwa razy mogę przyjąć taką tam. Tutaj mogę przyjąć dwa, też dwa dziesięć w sumie. I też na metr dziewięćdziesiąt pięć. No tutaj ewentualnie sto trzydzieści pięć na metr dziewięćdziesiąt pięć. I tam mamy już, no myślę też dwa razy. dwa dziesięć na metr dziewięćdziesiąt pięć. dwa dziesięć na metr dziewięćdziesiąt pięć, dwa dziesięć, czyli cztery, nie, pięć razy dwa dziesięć na metr dziewięćdziesiąt pięć, jedną metr trzydzieści pięć na dziewięćdziesiąt pięć. Chociaż ścian mamy dużo. Nie chcę też się tutaj wykleić mocno, ale za ciekawą propozycję jestem w stanie tutaj umieścić logo waszej firmy z numerem telefonu i coś o niej powiedzieć, nie? Także czekam na jakieś tam propozycje jeszcze dalsze, już coś tam się pojawiło. To, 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 tamto, tamto, dobra. Siadamy zaraz, jedziemy, idę zjeść śniadanie i będziemy jechać, wyjeżdżamy zaraz.
Po drodze wstąpimy na Teksas, bo jak przejeżdżam, to czemuż to się nie zatrzymać. Co tutaj widać na tym Teksasie? No kurde, co widać? No coś tam ta woda chyba pomoże. Podolewać to wszystko, co? Jak myślicie? Tam fajne łuszczyny. Tutaj chyba to już będą odrzuty o to. Ta, to, to już odpada. Chociaż nie, sam nic nie będę obrywał. Tutaj ładnie to wygląda. Cholera wie, co tutaj będzie. Nie jestem w stanie nic przewidzieć. Skrycie marzę, żeby tu wyszło dwie tony z hektara, ale nie wyjdzie. Bo gdyby tak było po całości, to pewnie by wyszło, ale tam przy lesie pas dziesięciometrowy jest praktycznie do wyjebania, nie? Tam nie, nie wiem, ten las albo wodę wypił, albo zasłonił słońce, albo tam P H, bo tam jest dużo tych iglastych, może iglaste chyba P H zaniżają. Także nie wiadomo, tutaj ode-, tak jakby odejdzie ze dwa hektary z całości. I myślę, że wtedy może, może można średnią gdzieś tam będzie wyliczać, ale to też dopiero na przyczepie będziemy liczyć. No już trzeba będzie liczyć z całości, no bo tu nic się nie zrobi. jedenaście hektarów jest. Ten, ten to chyba nic nie urodzi, a może coś urodzi. Cholera wie. Mi się zdaje, że on, widzicie, ten krzak, on tutaj coś parę jest takich zawiązanych łuszczyn. No gdzie niegdzie to jest lepiej, gdzie niegdzie jest całkiem chujowo. Tutaj na przykład nie jest źle. To wygląda fajnie, zdrowo. Ale gdzieś tam są go gorsze place na pewno. Nic. Jedziemy dalej, bo kawał drogi. Zostało nam czterdzieści trzy minuty jazdy. Niedługo będę na miejscu. Mam ją. Zobaczcie. Piękna M zero sześć sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąty czwarty rok z możliwością rejestracji na zabytek jedynie. Ale patrzcie na kompletność. Wszystko co trzeba. Oponki, piękny tłumiczek, szparunki widać. Ona pły-, ona dostanie polerkę, odświeżenie. E, felgi pozmieniamy. Tutaj nic nie będzie, żadnej farby. I to będzie piękny egzemplarz. Zobaczcie. Ktoś, ktoś malował to. Ktoś to malował jakąś farbą, ale to pod paznokciem schodzi wszystko, nie? Wszystko pod paznokciem schodzi, ja to wszystko zetrę. Powiem wam, pojebany jestem może trochę, ale kurwa kocham go. Ludzie się tutaj zatrzymują, pytają, co to za motor, kurwa.
Pasami spięta, można jechać. Kompletność jest fantastyczna. sześćdziesiąty czwarty rok. Płaska, płaska lampa. No, mam, mam nieduże braki, nieduże, ale bardzo małe. Ja to sobie wszystko wy, e, tego wykończę. Dostałem jeszcze skrzynkę części do tej mojej drugiej, co teraz składamy. Mam tutaj w busie. Nie wiem, kanapę czy odświeżać, czy nie, już sam nie wiem, co robić, bo mam pokrowiec, można byłoby to obić. Ach, proszę. To, co mi brakowało. Zobaczcie, jaki dostałem klakson. Ach. Tamta będzie piękna i ta będzie piękna. Tamta będzie malowana, a ta będzie w oryginale. Jedziemy. Wali gradem. Wali gradem, obija rzepaki, kurwa. Już idą klątwy jebane. No i dojechaliśmy. Tylko tak. Nie będę jeszcze jej ściągał. Dlatego, że ponieważ <clears throat> jadę, muszę zatankować lawetę, oddać zatankowaną. To, co zostaje na warsztacie, to zdejmę i yy, co to mój pas był? Dwa moje pasy były. Ten był mój. Ten był mój i jednym moim spięte jest. I te bębny do szkiełkowania zawiozę, bo to po drodze do tutaj do takiego znajomego. Mówi, że mi wyszkiełkuje dziś czy jutro. Zaraz, Zuziu. O, to niech sobie tutaj leży. Sru. Bierzemy to. I przyjedzie już cacuszko. I będziemy zdejmować, jak wrócę jeszcze. Niech sąsiady zobaczą, kurwa, co, jak się tańczy, nie? O, proszę. Jesteśmy już na warsztacie. Ach, trochę prywatności. Stoi fumeczka. Powiem wam, pierwsze wrażenie zrobiła na mnie bardzo dobre. I gdzieś to tak trochę podblakło, nie? Zaraz coś puścimy, jakąś muzykę. O.
Już się spierdolił. Szy. Wilgoci złapał chyba i po nim. Tu dioda się świeci. Takie to jaja. Ach, chuj z nim. Zaraz będę rozkręcał pewnie. Tutaj jest dylemat. No bo tak. Zbiornik posiada jeszcze oryginalne szparunki. Ja nie wiem, czy on był gdzieś malowany, czy nie. Chyba w ogóle nie. Ja chciałem go tylko spolerować. Chciałem go cało podpolerować. Tutaj zobaczcie, mówiłem wam zresztą. Wychodzi o stara farba pod paznokciem. Czyli to jest do doczyszczenia i mamy piękny błotnik. Tutaj też coś było pecane i też wyłazi. Może pasta polerska wszystko by to wyciągnęła. To jest nowa czapeczka? Nie, to stara, nie?
Nie, nie mama mi kupiła, bo nie miałam.
O tą? A nowa czapka gdzie?
E, ta nowa?
No.
To jest nowa.
A to jest nowa, to daj ponosić.
Nie.
No daj.
Nie.
Troszeczkę.
Nie.
Zuśka. To buziaczka daj. A ty mała. No i co? Amortyzatory się okazały nieoryginalne. Siedzenie w tej chwili mogę zawieźć do tapicera, bo jest do odebrania tamto. Ono jest jeszcze na drewnianej, na drewnianej płycie. Do odebrania jest tamto, a to zawiozę, niech obija. Lampa jest tak, nowy klosz. Tłumik się wydawał do fajnie do uratowania polerką, ale się okazał gdzieś tutaj wgnieciony pod spodem. To jest plastik, czyli z tam z ptaków, z serii ptaków. Boczek był malowany na pewno, bo ten mat taki dziwny wychodzi z niego, nie? No ale mimo wszystko zbiornik... Zaraz zobaczymy, to było malowane? Ciężko wyczuć. Chyba nie był wcale malowany. Tak czy siak, to się dałoby spolerować, on by błyszczał, nie? We wtorek przyjdzie do mnie szlifierka polerska. Polerka. I tutaj widzicie, dwie pękate są. Tutaj są dwie pękate. Kierownica tak, odtąd jest fajnie do uratowania. I tutaj się zaczynają kłopoty. I tutaj się zaczynają kłopoty już. Zegar oryginalny. Kurde, nie wiem, w stacyjce nie ma tego.
Przekręcona jest w ogóle na bok. Chciałbym uniknąć tutaj malowania, nie? Chciałbym to wszystko wypolerować, rozebrać i tą ramę, bo rama jest niemalowana. Wszystko doczyścić, przepolerować tylko i wyłącznie, chociaż nie wiem, czy to się uda. O, ten boczek wygląda... Ten boczek... O, ten boczek jest oryginalna farba. Ten boczek jest oryginalna farba. I tutaj są jeszcze nawet ślady szparunków. A ten był malowany. To jest malowany i to na czarny mat. A jak tu? Te też były malowane. Te to w ogóle były malowane. Na pewno przód trzeba rozebrać, bo chodzić chodzi, ale jest yy, miękki mocno. No dodać mu trochę chromów do estetyki. Zobaczymy, co z tego tłumika da się zrobić. To można byłoby zachromować. I to jest, to jest chyba pedał oryginalny, a w tamtej mam nieoryginalny. I teraz trzeba będzie szukać takiego. Bo tutaj jest zwykłej chyba tej. I teraz nie ma sensu. A nie, to może to takie same. Tylko że tutaj nie ma na... Tutaj nie ma na stop. Tutaj nie ma na stop. Kurde, naprawdę to się da wyciągnąć. Zobaczymy. Ja, zobaczymy, jak wyjdzie zbiornik, bo zbiornik tutaj jest najważniejszy, nie? Tylny błotnik był malowany. I on jest w ogóle inny niż tamten. Nie, taki sam. No i dostałem jeszcze tak parę części. Stałem stopkę. To ta stopka idzie do malowania proszkowo do tamtej. Dostałem amorki, które zaraz rozbiorę. I pójdą do tamtej. Z tego względu tak, szklanki pójdą do chromowania, a to do malowania. Piękny kurwa klakson, sześć wolt. To pójdą do tamtej. Lampa, tak zwany telewizorek, do tamtej. Licznik, ślimak i jeszcze jeden klakson. Także nie jest źle. Ale tutaj znowu w zbiorniku już jest rża. A to pójdzie do chromowania też. Tam jest plastikowy jakiś. Nie, nie zobaczycie, jest rdza w ciul. Macie jakieś środki, preparaty? Co fajnie zbiornik można wyczyścić? Dawajcie mi znać o wszystkim. Co mówię i jakie może być rozwiązanie sytuacji. Bo trochę z obiegu jestem wy... wybiegany i nie wiem, co tam się na rynku dzieje. Silnik Iskrę ma.
Ale świeca się nazywa iskra. Nie ma kompresji, nic. Może być wydmuszka, powkładane coś na ten, ale to nie jest problem, bo i tak wszystko by wypadało e, wymienić, nie? Tak więc tutaj nie jest kłopot. To jest oryginał, jeśli chodzi. Tutaj nie było osłon, to był taki filterek, e, a to chyba tylko e, uchwyt na akumulator i nie było tutaj nic więcej, nie? To jest taka wersja. To jest sześćdziesiąt cztery, M zero sześć sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąty czwarty rok. Mam na nią umowę, będziemy ją rejestrować. U mnie w ogóle wszystkie motocykle będą rejestrowane. Także kto ode mnie nabędzie motocykl, to nim może do domu wracać na kołach. Nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Tego pałąka u mnie nie ma. W tamtej. No zobaczymy. Albo zaraz z dwóch zrobię jedną, albo tą będziemy fajnie ratować, bo i lampę ma, i lampę ma w porządku. Obwódka trochę posrana tutaj z góry. Ta szkło, to szkło chyba jest nieoryginalne. Co to jest za szkło? Jakiś za Zelmet, Zelmot, Zelmot. Halogen. To może z jakiegoś żuka albo kombajnu. No i teraz te felgi. Coś z tym robić? To to idzie do szkiełkowania, to nie problem. Szprychy do przesprychowania. No to trzeba byłoby chyba pomalować normalnie proszkowo na siwo felgi. Te też ja ich nie powiedziałem, że na złom pójdą do doczyszczenia i to się kiedyś użyje. Na dzień dzisiejszy tutaj, w tamtej, w tej chcę wszystko jak najwięcej chromu, tak więc pójdzie w chromie. A tutaj nie, nie musi iść w chromie w felgach. Wcale. Którą mamy godzinę w ogóle? Bo ja muszę jechać. Ja muszę jechać, bo jeszcze chłopaki dzisiaj przyjadą, widzowie. I to zaraz będą pewnie. siedemnasta dwadzieścia pięć. Piwko wypić, jakieś części mi chcą przywieźć. Mówią, że nas znajdowali w garażu i przy okazji piwo wypijemy, pogadamy. Zawsze takie inicjatywy cenię. Yy... No nic, no chyba będzie kończył ten film. Nie ma sensu tutaj się przeciągać, rozciągać. Jutro jest niedziela, jutro wybieramy się razem wspólnie ze wszystkimi z wami na bazar. Jeden i drugi. Jeden bazar staroci w Lublinie, organizowany raz w miesiącu. I odwiedzimy też giełdę Elizówka. Tam też można coś trafić czasem. Nie planuję jakichś dużych zakupów, bo chyba że jakoś coś się fajnego trafi okazyjnie, nie? To wtedy coś, coś łykniemy. A tak na razie nie mam zamiaru tutaj przeinwestowywać.
Ja muszę się też przespać z tym. Po, poza tym musi mi przyjść ta szlifierka do polerowania, żebym ja wiedział, co z tego można wyciągnąć. Czy, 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 czy nie wiem, czy jest sens w ogóle robić coś takiego, że część będzie po, pomalowana, a część niby oryginalny lakier. To tak chyba nie bardzo może być. Na pewno tak, ramę można wyciągnąć w sensie takim, że wypolerować ją. Ona odda jeszcze kolor. Błotnik odda, yy, szklanki oddadzą, zbiornik odda, tamten boczek odda, ten boczek musiałbym kupić, drugi. Może być w, w podobnym stanie, ale żeby był jeszcze w oryginalnej farbie i pasowałoby ten tylny błotnik, nie? Dostać. Tutaj w ogóle inaczej uchwyty są, tutaj jest coś inaczej. One się jednak jedna od drugiej niby podobne wszystko, ale to się takie, takie są różnice, takie są niuanse, że nawet czasem można się z kimś kłócić, kurwa, że to jest nie oryginał, a to jest oryginał. Cóż więcej? Więcej dzisiaj nic nie wymyślimy. Ale powiem wam tak, Dniepr w porównaniu z Włeską to jest kawał byka, nie? A to to jest pipidówka. On to, to jest długi, kurwa, w ogóle to widać, że to bestia jest. Imię jego sześć sześć sześć. I dalej nie mam, kurwa, klosza od lampy. Może na giełdzie coś się trafi. Nic nie będę przedłużał. Kończę. Widzimy się w następnym odcinku. Niech plon będzie z nami.